Ja, to jestem ja, ten, który zawsze będzie nagrywał. Dzisiaj, jak coś, będziemy nagrywali Brawl Stars i no to tyle. Gram z Kiełkiem, możecie dołączać, jak chcecie, tu macie nick. Ale nie wiem, czy będziecie chcieli, ale ci, którzy chcą, to zapraszam. Teraz gram. Okej? To pa. O, lipka. Od razu kurde ten Edgar, ale ucieka ode mnie. Szczur. Nie umiem grać. Próbuję grać, ale za bardzo to nie umiem. X D. Oj, małpiszon. Oj, Bibi, kurde. No następnym razem spróbuję, tylko jest kłopot to Bibi, no. Kurde, kurde, no, no za bardzo to nie jest tak łatwo. Ech. Nie no, nie pytajcie dlaczego, kurde, ten e, mam, e, mam nazwę Monika Chudzińska, bo to jest mojej mamy. I jak coś, no nie wiem. Dobra, spróbuję pograć. Jak coś też polecam, to są moi znajomi, ale to jest moje drugie konto profilowe. No już czterdziestą rangę dzisiaj dopiero co nabiłem, więc bardzo fajnie dla mnie jest to. Więc no dobra, nie będę już was zamęczać. Zacząłem grać. Łup, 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 wow! Ej, nieźli są. Okej. I like trees, motherfucker. Bra. High score. There's some magic. In the work is gonna ho, ho, ho. Okej. Perfekto.
Ha! Szczur. X D. Kurde. Myślałam, że... Kur, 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 kurde, no. Ale chyba będzie nasz moich leczył. Więc dobrze. Ocenię was. My mamy tylko tyle procent, a oni tylko tyle. Chyba przegraną mamy już. Ale nie wiemy, co nas czeka. Nie marudźmy. Dobra. Robimy to. Próbujemy ich rozbombić. Tak. Rozbomb, ale nie, no nie ma szans. Tylko jeszcze ten Edgar idzie. O! O kurde. Tak mało procent? Naprawdę? Nie, ajajajajaj. No dobra. Kiedy za mocno już taki nie jestem, jakoś tam byłem tamtą trzydziestą, którą? Trzydziestą trzecią. Jak widzicie, mam Hypercharge do Bita. Mało skinków mam, ale mam chociaż to. I to są moje wszystkie postacie. <laughs> Za bardzo dobre nie są. Dopiero co trafiłem. Teraz zbieram na groma. Nieźle. To jest dziwne, że tu mam tysiąc dziewięćset, a na moim trzecim koncie mam, bo ten Edbit to jest moje ten główne konto. Teraz jak gram na moim telefonie, to to jest drugie konto, a u ojca mam trzecie. Ej, powiedzcie, jak ktoś ma gadżet, to e, ten, nie gadżet, tylko te, z tego eventu, to jak to działa? Bo ja nie wiem, czy to samo się robi, czy to ktoś, czy to ty to robisz? Czy to ty naklikasz? Jak ktoś to ma, to powiedzcie mi. Mogę. Kurde, ej, dobrze jest to działo. Działo, ale ma, ma kur. Nie no, nie będę się wymądrzeć. Za mądry nie jestem. Yeah, boy!
No, motherfucker. Ech, okej. O kur... Szmaciula. Helicopter. That's it, motherfucker. Bitch wrong with you, huh? Okej. Dobra, nie będę już przeklinać, bo mi się już niedobrze robi. Nie no, tak po prostu mówię, że mi się niedobrze robi, żeby tak... YouTube mi nie zbanował tego konta. Okej. Hop. Hop. Si. O kurde! Ej, to czy nawet tak jestem na, na niewidzialny? Może to i tak to zrobić. Dun, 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 dun. Tam, gdzie kochanek nie ma, to tam zawsze są. Biu, biu. <laughs> No nawet powiedzcie, czy w komentarzach mam mówić, czy nie mam mówić. Kurde, znowu jakieś... Ach, no cóż, no, no, no. Ten nowy sezon, te stardropy mogły być takie normalne. No dobra.
One day I know I learn to spread my wings and I rise into
A, e, jak coś, wczoraj złożyłem Lego Fortnite. Dosyć fajny zestaw, lama. Niezły jest, ale za bardzo szoku nie ma. Duży jest. Jest git. Może jak się nauczę, bo dopiero co zacząłem grać, bo dopiero co zacząłem ten YouTube'a, to może się nauczę wstawiać obrazki i pokażę wam, jak to wygląda. Może. Jak się nauczę. Nie wiem, jak coś, jak chcecie nagrywać właśnie na YouTubie takie gry jak Brawl Stars, Roblox, bo mój kanał będzie tak, że będzie on słynął z Robloxa i z Brawl Starsa, bo będę grał może na moich dwóch kontach i będę wam pokazywać, jak po prostu gram. I nic więcej, no. Za bardzo szoku nie ma, jak się założy YouTube'a. Sneaky time. Yeah, boy.
B, H, B, B, ding, ding. Give me that. Haha. dwanaście. Łatwo się gra Leonem. Nawet jak się go ma na szóstej, to i tak się łatwo gra. No, coś mam chyba? Nie, to jest jakaś gra. Kurde. No dobra, na dzisiaj to nic. Pokażę wam tylko już, kurde, no nie, no nie, no nie wytrzymam. Pokażę wam moje konto na, na tym, na Robloxie. Pokażę wam moje dwa konta, czyli na tablecie, tak, wszystko jest git, kurde. E, to jestem ja, dziwny. E, to jest moje drugie konto, a czekaj, czekaj, a to jest moje główne konto, Jasik pięćset. E, dużo tutaj gram, najbardziej gram na moim drugim koncie w Pro Drifty, bo na telefonie się łatwo gram, a na tablecie gram Toilet Tower Defense, bo tam mam najlepsze postacie. No dobra, to tyle, to tyle na dziś. To nie.